Za każdym razem, jak sobie obiecuję, że przestaję kupować pet shopy, to wtedy kupuję najwięcej. I nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Więc witajcie, kochani, w kolejnym odcinku shoppingu. Trochę zaszalałam, trochę tych pet shopów tutaj jest, więc co, zaczynajmy od razu, nie będziemy tutaj przedłużać. Najpierw Wam pokażę pet shopy, które możliwe, że już widzieliście, bo był unboxing na TikToku. Takie o dwa przesłodkie pieski. Nie będę na ich temat tutaj się bardzo rozwodzić, ponieważ już o nich mówiłam na TikToku. Bardzo mi się podobają te pet shopy i bardzo się cieszę, że mam je w swojej kolekcji. I dla ciekawskich za tamte figurki dałam 100 zł. Dalej mamy jedną z fajniejszych okazji, jaką udało mi się kupić ostatnio. Taki o chomiczek. <laughs> Jest słodki, pszczółka. Co my tutaj mamy dalej? Takie o dwa małe pet shopki. Więcej ich było, trzy. Są piękne. Taki o przepiękny kotek. Ja uwielbiam ten kształt. Bardzo mi się podoba. Ma przepiękne, ogromne rzęsy. Co? Oczy! Chciałam powiedzieć oczy, ale rzęsy też ma bardzo ładne i chyba też dosyć spore. Małpka. Konia. A ja ostatnio mam fazę na koniki, bardzo mi się podobają, więc cieszę się, że kolejny dołączył do mojej kolekcji. Świnkę. Uwaga. Małpkę, która ma pampersa w ogóle. Małego konika. Tak mi się podoba ten konik. Jeszcze ma takie orumieńce, widzicie? Mega cute. Jamnika. Kotka. On jest taki <laughs> słodki, ten kotek. Ja ciągle tutaj mówię, że wszystko jest słodkie, no ale ja uwielbiam małe pet shopy tak bardzo. I co jeszcze tutaj? Którego jeszcze ja miałam? Znaczy miałam, kupiłam tego o. Mam pandę jeszcze. I chyba tyle, tak? Tak, tyle z babyków, ale to jeszcze nie koniec. Bo te wszystkie pet shopy, które wam teraz pokazuję, zostały kupione od jednej osoby. I jeszcze było chyba z 10 innych figurek, jak nie więcej, tylko że ja większość odsprzedałam jeszcze moim dziewczynom, Nerianie i Akinonyx. Ale tam była owieczka, short hair, panda chyba taka ta chińska czy coś. Więc naprawdę bardzo fajne pet shopy. Ale tutaj najlepszą figurką, no ta blond collie, ona jest przepiękna. Powiem wam, że ja jakoś nie zwracałam na tą collie takiej większej, większej uwagi, ale jak już ją w swoje ręce po prostu dorwałam, to uznałam, że jest przepiękna i uwielbiam ją, naprawdę. Tak mi się podobają jej detale, tutaj o widzicie, też ma tutaj po bokach i ma ten mega fajny cień na powiekach. No i jej stan jest idealny. I jestem ciekawa, czy zgadniecie tutaj cenę za to wszystko.
Z przesyłką i ze wszystkim chyba 180 zł. Więc uważam, że naprawdę bardzo dobra cena. <laughs> Mega się cieszę. Szczególnie, że jest tutaj tak dużo tych przeróżnych dzidziusiów, które ja uwielbiam. Ta małpka w ogóle była na mojej wishliście. Bardzo ją chciałam. I ją mam! I ją mam. I lecimy dalej, kochani. Następna moja zdobycz to jest ten przepiękny koń. I no przepiękny jest, matko! Ja zauważyłam, razem w ogóle z dziewczynami, że bardzo dużo koników ma przepiękne designy. Naprawdę, ja mam chyba z 5 koni, w których jestem tak totalnie zakochana, bo są przepiękne. Spójrzcie na te rzęsy, na te oczy i to, że ma metaliczną grzywę i jeszcze takie cieniowanie, no piękna. To dodałam ja sama, ten koralik. Uwielbiam tego konika i ile za niego dałam? 25 zł na Vinted, plus tam wysyłka i wszystko. Więc myślę, że spoko. Polowałam na tego konia też przez dłuższy czas, ale no ludzie sprzedawali po 70 zł na Vinted i byłam jak no chyba nie. <laughs> I teraz, kochani, przejdziemy do pet shopów, które miałam na swojej wishliście od tak dawna. Ja o nich marzyłam chyba od 7 lat, albo nawet i więcej. I do teraz nie dowierzam, że udało mi się je zdobyć. Ja odkąd je odebrałam, to ja codziennie na nie patrzę, codziennie je trzymam w rękach i dalej nie dowierzam. <laughs> I te pet shopy przyszły do mnie aż z USA. I tutaj wam teraz wstawię, jak otwierałam tą paczkę, będąc na linii z Akinonyx LPS, w sensie rozmawiałyśmy na Messengerze. Niestety bez Neriany, bo Neriana wtedy była zajęta, a ja uznałam, że muszę otworzyć te pet shopy, bo ja po prostu jajko zniosę. Tutaj nie mam czasu, no muszę otworzyć. Ja się boję, że mnie, nie wiem, oszukali czy coś. Okej, mamy jakieś takie pudełko w pudełku chyba. Co?
Mhm.
Okej. What? Takie o coś mamy. No, zabezpieczone kozacko, no nie mogę powiedzieć.
Okej.
<laughs> Mega wow.
Oh my god.
Jakiś liścik chyba, czy coś.
Oh wow. Myślałam, że oszalałeś.
O mega, dobra, są, nie oszukali mnie, nie oszukali mnie. O kurde. <laughs> O mega.
Oh my god, rwij to.
Jezu. Ja to jak, o Boże, ja, o matko jedyna.
O Boże, ale on jest piękny.
Ale o matko.
Matko.
Ja się posikam zaraz.
Dziewczyno, to lepiej zamknij.
Ja się chyba już posikałam.
Dziewczyno, to lepiej zamknij drzwi dzisiaj w nocy.
<laughs> Ja się posikałam już chyba właśnie. <laughs> I mam kaczkę z eyeshadow.
Ej, ona jest diva, niezła.
I jakiegoś zająca. Okularki kolejne, więc mega slay.
A jaki to jest kolor?
Pomarańczowy też taki, ja już takie mam.
A, myślałam, że różowy.
Chyba jakaś moja czwarta para już, bo dwie wam oddałam. <laughs> I mam teraz kolejną.
A cały czas wracają.
I mamy karteczkę thank you. A mam coś tutaj napisane. Ludko, no dziękuję, dziękuję. Miesiąc czekałam na tą paczkę, już prawie się posikałam. Ale no, udało się. Boże, ale jakie piękne są te pet shops, ja nie wierzę.
Sorry.
Tak, więc już widzieliście i teraz wam jeszcze dokładnie tutaj wszystko pokażę. Taka oto huśtawka. Kaczka z taką rączką. Okulary. Żaba. Rybki. I taki obrodzik z takimi wypustkami. Nie wiem, co to jest, jakieś kwiatki! Okej, kwiatki. Co do pet shopów. Taka o przesłodziutka różowa mysz. Następnie kaczka Diva, która ma cień na powiekach i świetna jest ta kaczka, bardzo mi się podoba. Następnie mamy królika, czy tam zająca. Też bardzo ładne. I no...
I teraz największe diwy, na które po prostu czekałam lata.
Czyli Dog 244 i Shorthair 246. Ja do teraz nie dowierzam, że mam te figurki w swojej kolekcji. No, nie wierzę, nie wierzę. I jeśli chodzi o cenę, ponieważ cena tutaj jest dosyć dziwaczna. <laughs> Mianowicie. Czekajcie, wzięłam nawet tableta, żeby dokładnie wam wszystko tutaj powiedzieć. Te figurki kupiłam na eBayu, co zdecydowanie robię bardzo rzadko, prawie teraz to w sumie w ogóle. Jakiś czas temu kupowałam na eBayu, ale nie z USA, tylko zazwyczaj od kogoś z Europy. Więc no powiem wam, że jeśli przyszło do płacenia, zamawiania, to miałam trochę stresa, bo nie wiedziałam, jak to wszystko wygląda, bo te, wiecie, są różne opłaty celne, waty, nie waty i byłam jak matko, żeby mi czegoś nie doliczyli. No bo się na tym po prostu najzwyczajniej w świecie nie znam. No, nie, kiedyś zamawiałam na eBayu, ale to było 7 lat temu, 6? <laughs> Dobra, więc już bez zbędnego mojego gadania przejdźmy do płatności. Mianowicie, cały ten zestaw kosztował mnie 130 dolarów. W przeliczeniu tutaj macie na ekranie, bo teraz pamięci to wam nie powiem. <laughs> Wysyłka kosztowała 18 dolarów, więc że niby drogawo, ale w sumie to tanio, <laughs> bo naprawdę przesyłka potrafi kosztować po, nie wiem, 150 zł, 200 zł, więc te 18 dolarów naprawdę nawet się ucieszyłam, jak zobaczyłam.
I teraz najgorsze, co mnie najbardziej dobiło, czyli VAT. VAT 23% od zakupu, 34 dolary i 21 centów, więc no, drogo wyszło, drogo. Czyli łącznie za ten zestaw dam 180, no prawie 3 dolary, czyli 650 zł. No i wiecie, miałam takie, że no kurczę, no trochę drogo, ale w sumie patrząc na to, że niedawno ten dog niemiecki sprzedał się za 650 zł, to może jednak nie wyszło mi aż tak drogo? <laughs> Nie, ale ja się naprawdę za głowę złapałam, jak zobaczyłam, że ten dog się sprzedał za 650 zł, ten short hair jakoś też niedawno się sprzedał za 600 zł i byłam jak, co? Ja sprowadziłam dosłownie ze Stanów Zjednoczonych cały zestaw z oryginalnymi dodatkami, chyba tylko dwóch brakuje. What? What? Tak, no, ale kupiłabym ponownie, kupiłabym jeszcze raz. Jestem bardzo zadowolona z tych figurek, szczególnie, że wszystkie są w stanie idealnym i no, mam obsesję teraz na punkcie tego doga niemieckiego i shorthaira. Piękna, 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 piękna. I ostatnią zdobyczą jest ta przepiękna kicia. Miłością do tej figurki zaraziła mnie Akinonyx, jak i również Nariana, ale myślę, że chyba bardziej właśnie Akinonyx częściej o niej mówiła. I ja nigdy nie zwracałam na tą figurkę jakiejś większej uwagi, ale jak pewnego dnia właśnie dziewczyny wysłały jej zdjęcie na grupę, to byłam jak uuu, okej, okej, jest piękna, muszę ją kupić. No i tak się stało, no tak się stało, bo weszłam na Vinted o 24, była wystawiona za 212 zł, ale ja mówię, no za dużo, za dużo. Więc po super negocjacji wyszło mi 170 zł plus wysyłka, a to jeszcze było za granicy, więc no wyszło mi końcowo ze wszystkim 200 zł, ale myślę, że jak na tą figurkę to ta cena jest taka w porządku, taka ani nie przepłaciłam, ani nie jakoś nie była to super okazja, więc okej. No i jest przepiękna ta kotka, bawi mnie jedynie jej biceps. Mianowicie widzicie jej tą łapkę, jaką ma napakowaną? Kogo ty biłaś, dziewczyno? Jezu. No, więc kochani, to były moje wszystkie zdobycze.
Otóż to nie są wszystkie moje zdobycze, ponieważ nagrywałam ten filmik tydzień temu i od tego czasu przyszły mi chyba jeszcze trzy paczki. Nie, dwie, przepraszam. Nie, trzy! Trzy paczki mi przyszły. XD.
Dobra, wyciągam, wyciągam, wyciągam.
Są podobne.
Gdzie jest ten zawodnik? O Boże. <laughs>
A to brat Pimpka, tak?
Tak, XD.
Jezus Maria.
On jest gorszy niż Pimpek.
On wygląda jak syn Pimpka i Trampka. Nie, on wygląda jak 10 lat starszy od Pimpka, albo 30.
Jest tutaj pogryziony.
On wygląda, jakby miał kredyt. I dwójkę dzieci na utrzymaniu.
No tak. I no, jakby był emerytem, nie? W wieku w sumie Frytka.
Dobra, no tak się prezentuje tutaj brat Pimpka. Jest lekko pogryziony, ale kosztował 5 zł, więc jestem w stanie to wybaczyć.
Hejka, kochani! To mój brat!
<laughs> Pimpek coś przemawia, nie wiem, skąd się tutaj wziął. <laughs>
Ej no! To mój brat!
Więc <laughs>
Nie widziałem się z nim 10 lat!
śmieszny.
Odkąd ma kredyt? To były najlepsze 10 lat mojego życia.
<laughs> Dobra, dobra. Okej, nie zostałam oszukana, bo widzę już pierwszą kurtkę. Taka o.
Damn. Pokaż, ale ej, ładna.
To jest chyba w ogóle oryginalna, tak. Oryginalna, więc nice. Bo myślałam, że to od tej mini, nie? LPS Shop czy coś. Dalej mamy Emo Shopa, ale on jest fajny. Podoba mi się ten Emo Shop.
Pokaż, bo nie widzę.
Już wam pokazuję. Emo Shop.
Ej, fajny. Zajebisty.
Taki o. On chyba nie był z tego halloweenowego zestawu, czy coś przypadkiem? Nie wiem.
A nie Nie mam pojęcia.
Tak, tutaj mamy jeszcze żółte okulary słoneczne,
Uuu.
bo żółtych nie mam. Szalik zielony.
O, fajny.
O, mam taki.
Ja nie mam tych szalików.
I taką o mega cute obruszkę z kwiatkiem.
Damn.
Ojeju, jaka fajna.
I tutaj moja ulubienica, czyli biała owca.
Oh.
Która...
Pokaż. Piękna.
I jeszcze jeden pet shop, którego kupiłam, to jest Francis, ta małpa. Całą historię jego macie na TikToku. Sorry za mój głos, wstałam dopiero i to montuję. <laughs> Znowu, drugi dzień już.
Mam nadzieję, że wam się podobały, bo mi się bardzo podobają i ja mam obsesję na punkcie tych wszystkich pet shopów teraz. Ja po prostu siedzę i oglądam cały czas. I niech ktoś mi zabierze dostęp do moich pieniędzy, bo ja po prostu jestem wariatką i no kupuję za dużo, no po prostu kupuję, bo mi radość to sprawia, że mam nowe pet shopy i je kupuję po prostu jak powalona. Ej, Jezus, jakie ja głupoty, już gadam, zmęczona jestem. Dziękuję wam bardzo, kochani, za obejrzenie tego filmiku do końca. Zostawcie łapkę w górę.